Ułatwiliśmy życie polskim przedsiębiorcom, daliśmy możliwość, żeby kolejne przedsiębiorstwa, tak jak było zapisu, kolejni mali przedsiębiorcy, jednoosobowe działalności nie plajtowały, żeby już nigdy więcej nie traktować polskiego przedsiębiorcy, dzięki któremu mamy polskie podatki, że płacą podatki i mamy dzięki temu budżet.
O ile spadnie ta składka miesięczna, pani, tak mniej więcej, pani poseł? O ile?
No, dwukrotnie.
O ile? Ale w takich liczbach bezwzględnych, to ile to jest?
Mhm. Znaczy jest to, pani redaktor, każda
Ale jaka to jest suma, pani poseł? Miesięcznie.
jest dowiezienie obietnicy i każde obniżenie, to zaraz możemy sprawdzić dokładnie, ale to nie chodzi...
O jaką spadnie składka? Nie, jaka to jest w liczbach bezwzględnych suma miesięczna, przez którą pani mówi, że nie będą plajtować polskie przedsiębiorstwa?
Chodzi o sygnał, że dbamy o polskich przedsiębiorców i o osoby.
Nie, powiedziała pani, że chodzi o to, żeby nie plajtowały firmy.
Tak, oczywiście, bo jeżeli państwo pomaga polskim przedsiębiorcom, chodzi po prostu o to, że musimy zadbać właśnie o polskie firmy i każda, pani redaktor, jeżeli to jest nawet kilkaset złotych miesięcznie, to jest w zależności od tego, no tak, ale w zależności od tego, super, to jest 2400 rocznie, to są dwa ZUS-y miesięczne.
Jaka to jest kwota, dzięki której nie będą plajtowały te firmy? Tak, tak. To jest na przykład 200 zł miesięcznie. To jest na przykład 200 zł miesięcznie. Mówi pani o firmach, mówi pani na przykład o firmach, które oszczędzą 200 zł miesięcznie i mówi pani, że dzięki temu nie będą padać polskie firmy.
To mówię o firmie, która ma na dwie składki ZUS-u. Tak, tak, są tacy polscy przedsiębiorcy, którzy nie mają na to nawet i przez to, że cały czas się utrudniało im życie, że dla nich zapłacenie kolejnej składki ZUS-owskiej jest problemem.
Rozumiem. Dobrze. Czyli to są tacy przedsiębiorcy, którzy nie będą mieli 200 zł.
To są małe... Nie, ale mówmy o kwocie rocznej. To jest 2400, jeżeli na przykład 200, to jest 2400.
Nie, mówmy o kwocie miesięcznej. Ależ mówmy o kwocie miesięcznej.
Nie, małe kwoty sprawiają, że...
Pani poseł, mówmy o